Znacie aszparagus? To taka roślina ozdobna, którą często wykorzystywano w bukietach dawniej. Dzisiaj też się to zdarza. Czy to jest aszparagus? No, bardzo podobny. To są szparagi. Od połowy czerwca ich nie zbieram. Pozwalam im urosnąć po to, żeby nabrały mocy korzenie, żeby odbiły sobie za ten wiosenny zbiór. No zresztą tutaj jest taki, który startuje jeszcze z młodymi przyrostami. Właśnie tak wyglądają szparagi. I niektóre są męskie, niektóre żeńskie. Są tutaj takie kuleczki. Najpierw kwiatki. Nie wiem, tu może będzie widać. O. Najpierw maluteńkie kwiatki, praktycznie niedostrzegalne, a potem robią się kuleczki. Z jakiegoś powodu, może przez tą suszę, trochę kulek opadło. A gdyby nie spadły, zrobiłyby się czerwone. I w środku byłyby nasionka. Tak wygląda latem szparag.